Nie wiem, no moim zdaniem to ktoś, kto nigdy nie miał pieniędzy, tak tylko mówił. No bo jak tu mówić, że pieniądze szczęścia nie dają? No jak to? Dają, oczywiście, że dają. Dużo łatwiej się żyje. I wyobraźcie sobie tak, macie dziewczynę, macie dzieci. No fajnie, wiadomo, jesteście szczęśliwi i tak dalej, ale jak nie macie tej kasy i tak dalej, to jak wy chcecie gdzieś zabrać rodzinę, pokazać dzieciom, czy nawet swojej żonie odrobinę świata, swojej dziewczynie, pójść, zjeść coś w dobrej knajpie, przewieźć ją fajnym samochodem, pokazać jej trochę takiego ekskluzywnego życia, no to żyć taką pełnią życia, wiecie o co chodzi? Ja pierdolę. Ale no właśnie, powiem wam jeszcze jedną rzecz. Że najwięcej, wiecie co? Wiecie dlaczego mi się w życiu trochę udało? Ja nie mówię, że jestem jakimś zarobasem czy coś, no ale coś mi się tam udało, nie powiem, że nie. Powiem wam, że... Bo ja zawsze próbowałem, nie? I zawsze każdy, uważam, w życiu... O matko, ale się przestraszyłem. Ona tam aż po samą głowę się kąpie. I wiecie co? Najgorsze to jest to, jak ty chcesz, ale ty nic nie robisz w tym kierunku, nie? Byki, zacznijcie kurwa działać. Nóż, widelec, może się przytrafi wam odrobina więcej szczęścia. Najgorsze jest to, jak wy marudzicie i sami nic nie robicie. Ja zawsze byłem taką osobą, tak, miałem jeden biznes, to z jednym biznesem mi nie wyszło, miałem drugi, trzeci, czwarty, piąty, po, potem w ogóle poszedłem fartem. Wiecie co? Wiecie, co jest najpiękniejsze? Kwestia szczęścia. Czasem możecie mieć takie kurwa szczęście w życiu. Ja wam powiem tak, gdyby nie show biznes, nie wiem, co bym robił. Serio. Ale udało mi się. Wygrałem też trochę szmalu. Wygrałem też trochę szmalu. Przecież szmal, który zarobiłem na kasynie na poprzednim wyjeździe z Natalią, to wydałem sobie na samochód. A teraz od, e, będzie mieszkanko, jak wrócę. I wiecie co? Powiem wam tak. Najgorsze to jest tak, wy nie próbujecie. Mi w życiu ja miałem tyle farta, bo czasem wejdziesz w jedno miejsce i czasem wsiądzie ci, wiesz, będziesz w dobrym miejscu o odpowiedniej porze i kurwa trafisz na to. Tylko musicie działać, musicie próbować. Wy nie możecie, wy nie możecie stać w miejscu. Wy musicie cały czas kombinować, próbować szczęścia. Tu nóż, widelec, tam, może tu się uda, jak tu się nie uda, to może gdzie indziej. Musicie chodzić i próbować. Dzisiaj jestem waszym coachem, byki. Dzisiaj jestem waszym... Kurwa, ej, no boję się. Głęboko ona tam weszła, powiem wam, trochę nie wiem, co mam robić.
Patrzcie, dam wam taki głupi, prosty przykład. Wrzuciłem to teraz na swoją storkę na Instagramie, nie? Chłopak do mnie napisał, to jest tylko taki przykład akurat wrzucam, nie? No bo nie mówię, że wy macie koniecznie wszyscy grać w gry, nie? Ja do, nie do tego dążę, tylko po prostu dążę do tego, że musicie... Ej! Ej! Biegnę po nią. Dobra, poczekajcie, odstawiam telefon i biegnę, kurwa, z akcją ratunkową. Ja pierdolę.
Ale słona woda, pfu.
No strasznie.
Ja pierdolę. Jesteśmy.
Nie pokazuj.
Jesteśmy, słuchajcie. Musiałem wbiec do wody, bo jej w ogóle nie było widać.
Ale się nie topiłam.
Ale się przestraszyłem, ja pierdolę. Wiecie, co ona zrobiła? Były tak wielkie fale, że się schowało i ją tak zalewało. Patrzcie na nią. Ale mi jest zimno, ja wbiegłem, słuchajcie. Cały do wody jest mi tak zimno. Uff, wbiegłem. Tak normalnie, bez żadnej tej. Tylko wbiegłem, wleciałem w tą wodę. O, uuu, nie rób takich rzeczy, no.
Ja... Ale nie ale nie byłam głęboko, ja cały czas na nogach, tylko podskakiwałam na falach.
Nie wchodź tak głęboko do wody.
No chcę się
Różowe slipki. <laughs> Nie no, woda w sumie nie była zimna, ale mi jest zimno, bo tak wbiegłem bez rozgrzewki tak zwanej, nie? Mam całe mokre gacie przez ciebie teraz. Uuu.
Matka, przepraszam.
Prawda jest taka, <laughs> że chciał ją utopić, dlatego biegł. <laughs>
No to oczywiście.
Ale jak się nie rób takich więcej psikusów, no co ty, normalna jesteś? Ja sobie gadałem z ludźmi normalnie i cały czas... A wiesz, że oni patrzyli, jak się pluskasz w wodzie? Tak, ale... Uu, nie, nie mam ręcznika.
Ja się to przegoniłam, tak?
Wkurza mnie. Wkurza mnie, widzowie. Teraz mam tak. Zdjąłem buty, skarpetki, będę miał teraz brudne stopy. A nie chciałem się kąpać dzisiaj w morzu. Ale woda fajna. Patrzcie, woda fajna. Ło. Woda fajna. Jaka flaga jest? Jaka flaga nie wiem, ale mogę wam powiedzieć, że masz tu napięty. <laughs> Nie no. Niebieska chyba. Nie wiem. U nas jest dwadzieścia, tak z trzy, cztery, pięć stopni, coś takiego. Ale wiaterek. No dumna jesteś z siebie, że wszedłem, jestem cały mokry przez ciebie?
Powiedz, co zrobiłaś, powiedz im.
Krzysiek, po pierwsze to mnie nie pokazuj, bo się pluskałam. A po drugie, ja tylko łapałam falę, a on za mną wbiegł, ja myślałam, że on chce się ze mną pluskać. Ja mówię, o super, będzie się ze mną kąpał. A on mówi, wychodź z tej wody. <laughs>
Ja im zacząłem mówić, żeby zaczęli w końcu działać, coś robić, a ty do mnie, a ja nagle wbiegam do wody i kurwa odstawiam telefon, czaisz? Ej, ale woda jest fajna, ciep ciepła jest, nie? Ej, w sumie cieplej mi się już zrobiło, jak tak wbiegłem, się zamoczyłem, moczymy się jeszcze czy nie?
Chodź.
Dobra, widzowie, kończę, idę się z nią pluskać, bo ja się boję, żeby ona wchodziła sama.
Pokaż jeszcze na chwilę, no tak.
Nie, idziemy się pluskać. Dobra, widzowie, widzimy się później.